Ma pan zagorzałych zwolenników, którzy poszliby za panem w ogień, ale chyba więcej ma pan przeciwników.
Ja myślę, że jak każda aktywna osoba, myślę, że ta opinia w kategoriach czy zwolenników, czy przeciwników, ja myślę, że dobrze, bo najważniejsze, że mówią, że jestem osobą nietuzinkową, która w tym momencie stara się nie tylko patrzeć na własne działania, ale również patrzeć nieco szerzej na teren miasta Jasła, województwa. Swoją aktywnością dałem się poznać, pracując w Sejmiku Samorządowym Województwa Krośnieńskiego, organizując czy cementując po 85 roku ruch spółdzielczy. Byłem współorganizatorem, inicjatorem budowy, konsolidacji spółdzielczości mieszkaniowej, stąd związki rewizyjne, stąd współpraca w ramach sejmików spółdzielczych. Myślę, że również te elementy w kategoriach zwolenników czy przeciwników biorą się z tego, że zawsze staram się do każdego tematu podejść racjonalnie, bardzo pragmatycznie. Wyniosłem te doświadczenia z pracy tak w organizacji studenckiej, w spółdzielczości, gdzie staraliśmy się ze sobą dyskutować, rozmawiać i szukać rozwiązań kompromisowych. Myślę, że stąd te elementy dotyczące pewnego mojej pragmatyki działania mogą budzić pewne kontrowersje, może akurat chęć czy kwestię tego, że zawsze dążę do celu. Staram się mocno artykułować swoje poglądy z jednej strony, z drugiej strony dążyć konsekwentnie do określonych celów.